Grałeś!
Wymień mnie z tej śmierdzącej kieszeni!
Ja pierdzielę pięćdziesiąt złotych!
Widz, pięćdziesiąt złotych, trzymaj na farta.
Dzięki, mordo! Trzymaj na farto, dzięki pięć dych! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! pięćdziesiąt złotych! Kurwa, muszę i tak ci powiedzieć. Tatuś! Widz mi wysłał dwadzieścia złotych, a teraz wysłał mi pięćdziesiąt. Dobrze. pięćdziesiąt mi wysłał. Ja pieprzę. Ja pieprzę, ja pierdzielę. Masakra. Ja pierdzielę. Masakra. Masakra. Wow. O, siusiaki! Sorka, siusiaki! Nie będę wam przeszkadzał, waliście konika. Waliście konika, siusiaki. Nie będę wam przeszkadzał. No halo, Robalini.
Halo!
Proszę mi dać mojego kolegę do telefonu.
Czemu pan do mnie wydzwania?
Bo mam numer mojego kolegi i sobie go zapisałem, proszę pani, i dzwoniłem wczoraj, nie gadałem na telefonie, z tego numeru co do pani dzwonię i on zawsze odbiera ode mnie telefon.
Pan mnie normalnie molestuje tymi telefonami.
Nie, nie molestuję panią, nie molestuję panią, tylko dzwonię do kolegi, nie do pani.
Proszę pana, ja zaraz to powiem mojej mamie. Ja mam trzynaście lat i będzie miał pan problem.
Sześć lat, dalej. Spierdalajcie, głupia kurwo. I tak wygląda.
Na mekkę mnie wieś, na mekkę mnie wieś jadasz.
Nie umiem, nie umiem, nie umiem kolego góralskiego. Nie umiem góralskiego. Nie umiem góralskiego. Nie umiem góralskiego. To ci nie odpowiem.
Na Paincie wam narysuję. Ale to do salonu kanapę.
Wow.
Jak macie kanapę, nie?
mister dzinold, wow! mister dzinold, wow! Woo! mister dzinold, wow!
To ona będzie tak, w U. I tu ma trzy sześćdziesiąt kanapa.
mister dzinold, wow!
A tu ma pięć i pół metra.
Kotek zachorował, kotek zachorował na grypę, yy, wziął Coldrex, Gripex, ma taką normalnie chrypę. Zachorował, pytam go się, dlaczego nie szczepił się na grypę. On powiedział, nie szczepił się na grypę, bo tam mają mikrochipy. A, a wiesz na covida? Na covida też się nie szczepi, bo mikrochipy mają, powiedział.
No to niech choruje jak taki mądry.
Słyszałeś?
No słyszałem.
Ale podaj powód, dlaczego nie.
Bo w szczepionkach są mikrochipy.
Ojej, ja przestań, bo nie chcę, co mu na siłę go uszczęśliwiasz. My jesteśmy zaszczepieni i co roku jest bardzo dobrze, no.
No racja. Słyszałeś, kotek? Ryszarda.
Dobrze, dobrze. I on też niech szanuje. Bo nieraz to ma taki język cięty, że szkoda gadać.
No racja. <laughs>
Słucham.
Kotek naprawdę się dopra- doprawił. Kicha, smarka się, ma zapalenie oskrzeli i bardzo cierpi, bardzo cierpi.
No to musi w łóżku leżeć, dać się lekarstwa, wypocić się i mu przejdzie. Nie panikuj.
No racja. No wiem, ale współczuję mu. Kani kuni, I wanna do, I wanna do. How do you do you do? Kani kuni, I wanna do, I wanna do. How do you do you do?
Paczacza, jeden złoty, cześć Dawid Jasper.
Czacza!
Dlaczego masz live na Twitchu, a nie na YouTube?
Maczacza! Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pani, jakieś szczeniaki, proszę pani, jestem, proszę pani, osobą niepełnosprawną. Jakieś szczeniaki robią sobie moje jaja i podają w internecie moje dane, proszę pani, dzwonię po bankach. I dlatego proszę nie przyjmować żadnych zgłoszeń o kredytów na mój, proszę pani, adres zamieszkania. I
Serio?
nie wiem, proszę pani, mój tata jest ubezpieczony, nie wiem.
Żadne ubezpieczenie nie mam u was zawarte, kończy się. Nie będę... No.
Szczeniaki sobie jaja robią. I moje dane podają, kurwa, P Z U. Co za gnojki podłe. Co za idioci psychiczni. Podają dla P Z U jakieś składki.
Serio? Serio?
Tak, serio.
Tylko nie klękaj.
Ty był z gór za mały wieprz.
Na moją rodzinę dwudziestu dwóch.
Dawid Jasper, siedem złotych. Hej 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 v hej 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 hej.
Spierdalaj! Spierdalaj! Twoja stara cię maltretuje, śmieciu jebany. Twoja stara cię maltretuje, śmieciu jebany. Żeby twoja matka do k***a chorowała, śmieciu, za tego donata. Śmieciu jebany, żeby twoja matka do k***a chorowała. To bym się śmiał. Ha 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 ha.
Przypominasz mi trochę Austina Powersa.
Nie, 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 nie. Nie, ja tylko opcji nie mam, ja tylko opcji nie mam.
No serio.
<laughs> Ale mnie Ryszard, on prowokuje, ale mnie Ryszard prowokuje, a moje serce chciałoby więcej, a moje serce chciałoby więcej. <laughs> Ale mnie ten Ryszard prowokuje. A! Ale prowokacja Ryszarda.
Co? Co robisz?
On nic nie...
Nie, teraz nie, później. Bo już wychodzę.
Koty napisał,
To jesteś pojebany? Co mówiłeś? Że do leka przysłał.
Tak, tak, powiedziałem,
Za pięćdziesiąt tysięcy, a nie za
za pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt złotych, on powiedział do mnie i wysłał do za pięćdziesiąt złotych i napisał godzin.
Ojciec się nie zgadza i nie będę golił. Zrozumiałeś?
Zrozumiałem.
To ci kurwa i temu jak nie nie.
Nie drzyj się.
Daj mi kotka.
Nie gadam z nim teraz, nie gadam z nim.
To po, zawołaj go.
To zaraz, za chwilkę, tylko, tylko ten, tylko...
Już, bo ja wychodzę.
Poczekaj już, czekaj. Okej. Świeca zrobiona. Zrobiona świeca. O kurwa. Ciężko było to świecę zrobić. Remis! Remis!
Żegnajcie.
Ale ja przegrałem.
Żegnajcie.
O, ho, ho, wygrałem!
Zwycięstwo!
Ja dołączę okej. Dwa P. Przegrałem to. Nie wierzę, przegrałem tę walkę. Ja pierdolę, masakra. No ale mordo, już jestem przy komputerze, już jestem. Dwie dyszki. Świece i pompki na pięściach. Okej, okej.
Dwie dyszki! Dwie dyszki myślę, dwie dyszki myślę! Dwie dyszki myślę, dwie dyszki myślę! Dwadzieścia złotych myślę! A myślę dwadzieścia złotych, a, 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 a.
Usmażyć ci te?
Nie teraz, nie teraz.
Później.
Później, później. Okej, okej, dobra.
Stówka myślę, stówka myślę! Stówka myślę, stówka myślę! Stówka mi myślę! Sto złotych myślę! Sto złotych myślę, sto złotych myślę!
A! Sto złotych mi myślę, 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 sto złotych mi myślę.
Iga, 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 la, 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 la.
O kurwa, sto złotych mi myślę.
Iśka, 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 sto złotych myślę. Iśka, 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 kochamy miśka. Iśka, iśka, iśka. YouTuber,
Jasper to najlepszy YouTuber. O, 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 ole, ole, ole. Jasper to najlepszy YouTuber. O, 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 ole, ole, ole. Jasper to najlepszy YouTuber. O, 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 ole, ole, ole. Jasper to najlepszy YouTuber. Hej, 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 ole, ole, ole. Jasper to najlepszy YouTuber. O, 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 ole, ole, ole.
Uta Bolier, pięć złotych. Dawid, dlaczego poszedłeś zjeść z panem Ryszardem miśkę i proszę wypuśćcie mnie z boliera, bo trochę lampa jak chujokokokok.
Ta na pewno. Szybciej to już ruchamy, ja pierdykam. Nie mogę czekać. Wysiada pasita. Uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh. Wysiada pasita. Uh, uh, uh.
Co on spierdoli?
Get ready, Guzo. Yeah, Guzo. Get steady. Wow. Ready, Guzo. Ready now. You meet the Guzo action for the ready now. Body, body. Guzo ready for the action, Guzo tutaj now. A! Jestem zmęczony już, kurwa, nie robię tego live'a. Zmęczony jestem. Trzymajcie się! Bungee!